Siemaneczko, z tej strony eRTe GaMeR i witam was w takich informacjach, w takim dziale newsowym, bo się pojawiła taka informacja na stronie Tibii na temat tego, jak to będzie wszystko zbalansowane i powiem wam szczerze, zapowiada się ciekawie, więc może tak sobie przelecimy na szybko i zobaczymy, co tu ciekawego się wytworzyło. Także tak, drodzy Tibijczycy, od czasu naszej ostatniej notatki deweloperskiej na temat zmian w profesjach dokładnie przeanalizowaliśmy wasze opinie i dostosowaliśmy je do naszych długoterminowych celów projektowych. Dziś chcemy podzielić się aktualizacją na temat wcześniej ogłoszonych zmian i wprowadzić nowe, dodatkowe, obecnie rozważane zmiany. Nasze cele pozostają niezmienne, czyli wzmocnienie tożsamości każdej profesji, wprowadzenie znaczących innowacji w rozgrywce, poprawa ogólnej jakości rozgrywki. Ze względu na zakres tych zmian utworzyliśmy osobne wątki do dyskusji i przekazywania opinii. I mamy tak, zmiany ogólne i potem poszczególne klasy Knight, Paladin, Sorcerer, Druid i Monk. Do 29 stycznia, do godziny 10 możecie dzielić się z nami swoimi opiniami, pomysłami, sugestiami i krytyką na temat tego wszystkiego w komentarzach. Zmiany zostaną oczywiście podane gruntownym testom na serwerze testowym. Więcej informacji podamy w późniejszym terminie. Dziękujemy za udział i podzielenie się swoimi przemyśleniami. Wasi menadżerowie społeczności. No i mamy takie 5 zakładek, moi kochani. No i tak, przelecimy sobie poszczególne. Pierwsze są te generalne zmiany i zaraz będziemy sobie to omawiali. Zmiany w całym systemie wraz z dodawaniem nowych narzędzi, możliwości i mocy do wszystkich profesji. Niektóre istniejące mechaniki wymagają dostosowania ze względu na ich wpływ na balans gry i przyszłą przestrzeń projektową. Zdajemy sobie sprawę, że zmiany są znaczące. No i mamy tak, autoataki będą aktywować charmy tylko na głównym celu. Dotyczy to głównie diamentowych strzał, a zatem paladynów. Rekompensata. Będą nowe zaklęcia, postawy i modyfikacje istniejących zaklęć. Czyli ten charm nie będzie teraz walił AOE wszystkich, których zaatakuje strzałą, tylko będzie ten, którego zatargetujemy. Tak będzie to działało. Druga sprawa, runy obszarowe. Obszar działania run obszarowych zostanie zmniejszony o 1, czyli jak mamy takiego GFB duże kółko, to cały taki obszar, te kwadraty się zmniejszą o 1, będzie mniejszy zasięg, a ich obrażenia zwiększone. Dotyczy to głównie GFB-ków, Avalanche, Thunderstormów i Stone Showerów. Ta zmiana rozwiązuje problem nadmiernego skalowania obrażeń nadawanych wielu celom, charmów i premii uzależnionych od poziomu. Zwiększone obrażenia i nowe zaklęcia częściowo zrekompensują tę zmianę, czyli będziemy bili mniej potworów za mocniejszy damage. Energy Ring to jest trzecia zmiana i mamy tak. Energy Ring będzie teraz konsumował 3 punkty many za każdy jeden punkt damage'a, który zaabsorbujemy. On zostanie takim narzędziem w sytuacjach awaryjnych, a nie powinien już więcej podwajać przeżywalności. Tak to napisali. Czwarta. Uchy nie będą już dostępne dla innych charakterów, czyli Jest to adresowane głównie do sorcerów, że sorcerzy nie będą mogli tak naprawdę uchać innych graczy. Jest to zarezerwowane głównie dla druidów, także będą się musieli skupić sorcerzy głównie na zadawaniu damage'a, bo nie będą mogli wspierać jakiegoś tutaj leczenia. No i mamy też dodatkowe trzy zmiany, czyli Gameplay Changes. Usunięto tryb walki, czyli Combat Mode. Nie będzie tego full attack, full def. Czekajcie, wejdźmy tam na grę na chwilę. I nam skasują, moi kochani, tutaj to. Nie będzie tego full attack, full def i tak dalej. Kurde, to jest ciekawe w sumie, bo ja ciągle gram na zbalansowanym. Zarówno na tej postaci, jak i na tym. Jak i na swoim monku. No i się tu nagle okaże, że nie będę miał tego wyboru. Nie będzie w ogóle wyboru, czy idziesz na full attack, czy idziesz na full def. Czyli w zamian za to zrekompensują to tak, że wszystkie postacie otrzymają 20% ataku, a wartość obrony wszystkich tarcz i księg zaklęć zostanie zwiększona. Czyli jak Monk nie używa tarcz, no to w sumie żadna zmiana, a damage podobno ludzie mówią, że cały czas na full ataku wszyscy grają, więc żadna różnica dla nich. No dla mnie to jakaś jest znacząca różnica, zobaczymy, jak to będzie w sumie z tym. Zobaczmy dalej, druga. Mitigation Improvement, czyli nasze te łagodzenie obrażeń będzie teraz bardziej defensywne, czyli dedykowane perki będą 150% zwiększone, a laser gemy 300% zwiększone. No i Potion Improvements, czyli wszystkie wokacje będą mogły używać następnego high tiera mana potiona, nie, bez zmian na Sorcera i Druida, czyli po prostu Monk będzie mógł używać jeszcze lepszych, tak? Paladin, no i Knight będą mieli mocniejsze. Dodadzą nowy mana potion, który się nazywał Superior Mana Potion i efekt będzie pomiędzy Greatem a Ultimatem, ok. Będzie dostępny dla wszystkich wokacji poza Knightem. Dodatkowo damy nowe dwa uniwersalne mana potki, które będą używane przez wszystkie wokacje. Dają tyle samo many co superiory lub ultimate'y, ale kosztują 50% więcej. Nie rozumiem tego, to po co kupować te poty, jak można kupić te inne, chyba że po prostu tamtych ultimate'ów nie mogłeś używać, więc będziesz mógł używać tych nowych, które są droższe. Spoko, zobaczymy. No i teraz mamy dostosowania do poszczególnych profesji, bo te wszystkie powyższe zmiany będą częściowo zrekompensowane przez dostosowanie dla poszczególnych profesji, mając na celu wzmocnienie każdej profesji. Osobne zmiany będziemy mieli tutaj poniżej. To wam pewnie pokażę już trochę teraz, a trochę później. Mam tak, rycerza, paladyna, czarodzieja, druida i mnicha. W związku z waszymi opiniami prosimy o odpowiedź na poniższe pytania i mamy trzy pytania. Która zmiana was najbardziej cieszy? Czy to zaprezentowane z udogodnienia czujesz się z nimi, że pasują do twojej wokacji, czy nie? I do Tibii ogólnie? I czy jest coś tutaj w tym, co powinno zostać dodatkowo wdrożone?
Ok, to mamy takie pytania. No i teraz tak, tu mamy po drodze od razu odpowiedzi. Ludzie tu sobie nieraz odpisują. Okej. Dobra, coś tutaj, kurde, popisali, popisali. No i dobra, zobaczmy teraz sobie poszczególne te klasy, czyli tak, na początek zajrzyjmy sobie w tego naszego Knighta. No Knightem nie gramy w sumie, więc nie będziemy mieli jakiegoś tutaj dużego bólu, no ale zobaczmy. Naszym celem w przypadku rycerza jest dalsze wzmacnianie jego roli jako głównego tanka przy jednoczesnym ulepszeniu zdolności samoleczenia i zmniejszeniu nadmiernego użycia. Pozycje, czyli stance'y. Dostaniemy Blood Range i Protector, które będą stansami, które oferują czystsze, bardziej przejrzyste style gry. Mamy ulepszone samoleczenie. Dobra, leczenie Knighta zostanie zmienione w dwóch kluczowych aspektach. Dobra, tutaj nam zwiększają jakieś na tych spelach, na tym spelu, na tym i na tym mamy zwiększony cooldown, ale healing teraz się skaluje bardziej do góry z magic levelem i dodatkowo z shieldingiem. O! W rezultacie jesteśmy silniejsi i mniej musimy rzucać czarów leczących, żeby się wyleczyć. Ok. Nowe zaklęcia obronne planują nowe spele. Damage skaluje się z shieldem, a nie z weaponem. Targety będą automatycznie misowały następny autoatak. Ok, to będzie zwiększało bardziej rolę Knighta jako defensywną. No i na kole umiejętności dodadzą dwie nowe rzeczy, czyli front sweep zyska znacznie większą utratę życia. Ok, czyli będziemy mieli większy life leech. No i dodatkowo leczenie w bitwie zostanie przeprojektowane, aby wzmocnić wszystkie zaklęcia leczące, a premia zostanie potrojona, gdy założona jest tarcza. No to ciekawe może być. No i tutaj też pytają o to samo, czyli czy jesteście zadowoleni z tego, czy to pasuje, no i czy co powinno być zmienione. No to mamy to wszystko, jeżeli chodzi o Knighta, ok. Zajrzyjmy do Paladyna. Paladyn. Naszym celem dla paladynów jest usprawnienie płynności walki, wprowadzenie sensownych wyborów postaw i rozszerzenie rotacji opartych na zaklęciach. I mamy strzelec wyborowy i szybkonoga, tak to się nazywa tak na polski, czyli Swift Foot oraz Sharpshooter. Na podstawie waszych opinii te zaklęcia nie będą już postawami, ok. Zamiast tego większość odblokowań koła zostanie zintegrowana z ich podstawową funkcjonalnością, czyli tak, skracamy czasy odnowienia, support spele będą możliwe do używania podczas tej stance'a tego Sharpshootera, ataki i rzucanie podczas Swiftfoota będą miały 30% kary, ok.
Odpowiednie atuty koła zostaną zastąpione w kole umiejętności. Nowe postawy nastawią, czyli new stances. Mamy dwie nowe, będzie ofensywna stance, czyli zwiększa auto attack damage. Podwójny przeciwko celom niesąsiadującym, ok. Czyli na solo to będzie podwójnie waliło. I postawa defensywna redukuje obrażenia od celów niesąsiadujących. I to wspiera zarówno grę solo, jak i grupową. Dobra. Nowe czary. Planuję dodać dwa nowe czary, które mają zwiększyć rotację paladynów. I mamy tak. Eteryczna tarcza, fizyczna skalująca się z walką na dystans i poziomem magii oraz boska nawałnica, czyli Divine Barrage, która będzie się tutaj z mocy świętej waliła i skaluje się z Magic Levelem. Dobra. Dodatkowe zmiany, próbują dodać jakieś tutaj boska kalendra, ta Divine Kalendra, base damage większy do 160, no i na kole próbują dołożyć parę zmian, czyli strzelec wyborowy wzmacnia eteryczną tarczę dla większych obrażeń obszarowych i większej szansy na trafienie krytyczne. No i ta wzmocniona szybkonoga, czyli ten Swift Foot, zwiększa boską nawałnicę dla większych obrażeń i wyssania many. Dodadzą też nową amunicję. Planują dodać laser Diamond Arrowy, które pomogą w levelowaniu poniżej levela 150. No i cztery żywiołowe strzały obszarowe, które zapewnią alternatywne przeciwko przeciwnikom odpornym na obrażenia fizyczne. Czyli nie będą zastępowały diamentowych strzał, ale będą miały cztery różne żywioły, więc będziemy mogli wybierać sobie żywiołem, jaki chcemy, żeby nam się ekspił na danym ekspowisku. No dobra, kochani, mamy czarodzieja. Ponieważ czarownik nie może używać runy uzdrawiającej na sojuszniku, bo nie mamy uchów już, i ma ogólnie brak tożsamości, chcemy wzmocnić jego profesję jako mistrza obrażeń żywiołowych, jednocześnie poprawiając jakość życia. No i zobaczmy, jak oni tutaj próbują nam to zmienić, czyli tak, stance dotyczące elementali, tak? Sorcerzy zyskają postawy mistrzowskie żywiołów dla ognia, energii i śmierci, których każda oferuje zwiększoną moc na te właśnie spele. Kastowanie tych speli konwertuje następny niepasujący na ten element. Ok. Czyli będzie jakaś unikalna rotacja. Na przykład pozwala to rzucić Hellcora, który zadaje obrażenia ze śmierci, lub Energy Beam, który zadaje obrażenia z Fire. Ok, czyli po prostu będziemy mogli tak kombować trochę sobie tymi umiejętnościami, że jakimś mocnym spelem, który nie jest z danego żywiołu, będziemy mogli mu tak jakby zmienić żywioł. Ciekawe, no zobaczymy, jak to będzie ciekawie wyglądało. Mamy jakąś utility stance, czyli co to będzie nam robiło.
Osłabienie siły i ujawnienie słabości staną się podstawami. Po aktywacji będą automatycznie nakładane debuffy, które zmniejszają psychiczne obciążenie i wymaganą ilość bodźców. Okej, tak to bym tłumaczył. No i dobra, to mamy to. Nowy typ speli. Powtarzający się wybuch. Powtarzający się wybuch to zaklęcie obszarowe dostępne wyłącznie dla czarodziejów, które trafia w wybrany obszar i powtarza się po 2 sekundach, zwiększając promień. Okej, ciekawe. No i dobra, ulepszenie zaklęć, czyli tak, mamy Great Death Beam. Będzie możliwe do nauczenia się na levelu 66 i nie wymaga już więcej koła, żeby to mieć. Lightning. Base power jest zwiększony do 110 i range do 7. Strong Light spelle będą zwiększone do 125 i range do 7 i Ultimate Strike spelle do 210 i range do 7, ok? I teraz koło. Wzmocnienie koła przeznaczenia. Mamy tak, magiczną tarczę zwiększa, wzmocniony atak śmierci, który zwiększa obrażenia i skraca opóźnienie między wybuchami. Wzmocniona siła osłabienia wzmacnia zaklęcia specjalne, które skracają czas odnowienia i zadają większe obrażenia. Zaklęcia specjalne to zaklęcia błyskawicy i wszystkie zaklęcia silnego uderzenia. I mamy tak, mistrzostwo w promieniach pozwala trafić promieniom w większy obszar. Wyssanie ciała, to mamy tutaj ten Drain Body, będzie zastąpione wspierającym perkiem, który wspiera podstawy żywiołowe. I mistrzostwo skupienia, Focus Mastery, będzie redukowało odnowienia cooldownów na 2 sekundy. No okej, spoko. Nowa mechanika bariery. Zobaczmy. Jeżeli otrzymane obrażenia przekraczają zdrowie maga, wartość overkill jest mnożona przez 8 i odejmowana od many. Jeżeli mana się wyczerpie, śmierć nadal nastąpi. Ta mechanika może zmniejszyć obrażenia jednorazowe, jednocześnie utrzymując je bardziej dotkliwymi. No i dobra, i różdżki. Najważniejsze w różdżkach jest, moi kochani. Różdżki będą generowały manę zamiast kosztować. Oraz zwiększony zostanie ich zasięg. Jednocześnie celowo utrzymane obrażenia na umiarkowanym poziomie. Czyli obrażenia nie rosną, ale będą teraz one generowały manę zamiast jej zabierać. To jest ciekawa zmiana, naprawdę. No i dobra. Przejdźmy w takim razie do druida. Do druida przejdźmy sobie, zobaczmy, co druid potrafi. No i dobra, już patrzymy sobie, co potrafi ciekawego druid. Druid jest w solidnej pozycji, ale chcemy poprawić elastyczność, niezawodność i opcję leczenia grupowego. I mamy tak, Healing Stance dodadzą. Dodadzą 3 nowe postawy pozwalające druidom dostosować się do sytuacji. Podstawa pierwsza, czyli Group Healing Stance, zwiększa cooldowny na czarach leczących przyjaciół i mass healach, ale 110% zwiększa healing.
Druga, Solo Stance, zwiększa self-healing o 10%, samemu się leczymy lepiej. I trzeci, czyli mamy leczenie rozproszone, leczysz przyjaciela, ok, i jednocześnie leczysz też drugiego, który obok niego stoi, o 30%, ok. Dodatkowo to namierza automatycznie najmniejsze życie gracza sojuszniczego. No ciekawe, zobaczymy, jak to będzie używane. Ulepszone zaklęcia, mamy tak, leczenie Frienda, Nature Embrace i Rite of Nature będą bardziej niezawodne. Moc natury, czyli Nature Embrace, zwiększa obrażenia do 2000. Strong Strike spelle będą zwiększone do 115 i range do 7 i Ultimate Strike spelle do 190 i range do 7. Dostaniemy też nowe spelle, czyli Forked spelle. Forked spelle będą dla druidów czymś ekskluzywnym, który trafia w główny cel i w dodatkowe pobliskie cele. Druidzi otrzymają zarówno wersję ziemną, jak i lodową. No ciekawe, trochę jak Monk, już widzę, że powoli idą. No i modyfikacja kół przeznaczenia. Healing Link zwiększony jest do 25%. Błogosławieństwo Gaju zwiększa, ten Blessing of the Grove zwiększa healing spelle na krytyczne leczenie. I mamy tutaj jeszcze Terra Wave 2, Leech Life jest zwiększony o 10%, do 10%. Strong Wave 1 minus 2 cooldowna, Mana Leech jest usunięty, a Strong Wave 2 będzie zwiększony obszar i damage. Nowa bariera, czyli pewnie to samo co u Sorcera, czyli jeżeli obrażenia przekroczą zdrowie druida, no to czyli wartość overkill jest mnożona razy 8 odejmowana od many. Jeżeli mana się wyczerpie, śmierć nadal nastąpi, mechanika może zmniejszyć obrażenia jednorazowe, no i różdżki dodatkowo nie będą kosztowały manę, tylko będą generowały manę, tak samo jak u Sorcera. No i dobra, i ostatnia nasza klasa, która nam została, to jest mnich, moi kochani. O mnichu bardzo mało jest napisane, więc zaraz go sobie przelecimy. No i zobaczmy, ostatnia klasa, która nam została. Naszym celem dla mnicha jest wzmocnienie jego roli wsparcia na pierwszej linii frontu przy jednoczesnym poprawieniu rozgrywki dystansowej i opcji rozwoju. I mamy tak, Mass Spirit Mend, czyli takie leczenie, które mamy na Monku, nie zużywa już harmonii. Dostosowano czas odnowienia, zwiększono leczenie, aby zrekompensować brakujący mnożnik harmonii. Ok. I teraz tak, kolejne Virtue of Justice i Mentor Other. Kiedy Virtue of Justice jest aktywna, pobliscy sojusznicy dostają teraz tak, Knighty minus 3 damage'a, Paladyni plus 6 auto attack dostają, Sorcerzy plus 9 spell and rune damage, spoko, Druidzi plus 12 healing down, ok, Monki 15% fist fightingu.
Monki korzystają z tych bonusów, gdy są spokojni i zawsze będą otrzymywać bonus do walki pięściami. No spoko, spoko. Gra dystansowa. Thousand Fist Blow. Zwiększamy dystans trafiający cel na pobliskich wrogów na obszarze podobnym do diamentowych strzał. Ok, spoko. I Mystic Repulse, skracamy cooldown z 20 do 12. W ogóle tego spella nie używałem. Także zredukują cooldown. To jest ten taki, co na dystans strzela. Mamy tak, zmiany w kole przeznaczenia, czyli mamy ten Guiding Presence. Zaraz szaruje się 100% z mantrą. Sanctuary dodatkowo daje 10% damage'a i healingu przeciwko sąsiadującym celom oprócz swojego obecnego efektu. I mamy tak, z Mystic Repulse zmienia nam cooldown o 6 sekund dodatkowo jeszcze. Wzmocnienie powalającego tego Sweeping Takedowna przechodzi na wzmocnienie Thousand Fist Blowa. I wzmocnienie Flurry of Blow zwiększa areę podobnie do Great Flurry of Blow, zamiast generować wyssania życia. No dobra, takie są zmiany, jakie planuje nam tutaj Cipsoft wprowadzić już niedługo. Także dajcie znać w komentarzu, co sądzicie, które wam się najbardziej podobają, czy wam coś tutaj to będzie robiło, czy nie będzie robiło. Dla mnie największą zmianą tak naprawdę to będzie to, że skasują nam tutaj po prostu ten. Skasują nam tutaj ten cały combat. Nie wiem, jak to będzie do końca działało, bo dla mnie to była taka podstawowa mechanika. Jak potrzebowałem gdzieś tam bardziej defensywnie, to sobie leciałem tak. Zresztą zaraz wam to pokażę, poczekajcie. Zbiję sobie tylko te dwa Warwolfy, bo mam je do taska, no właśnie. Skończyłem sobie właśnie daily taska. I zobaczcie sobie sami tutaj, jak mamy te stance'y. Ja sobie tutaj przekręcę, czekajcie. To sobie rozwinę. I macie tak. Tu macie attack value 65, defense value 57, armor 28. Teraz to jest na full defie, patrzcie. Teraz przechodzimy na full attack. Defense value 25, także praktycznie z 57 ponad 100%. Mamy tutaj różnicę. Damage nam tu się nie różni, attack value, no bo gramy różdżką, więc mamy jedno standardowe obrażenia. No ale tu jednak nam się ten, kurczę, ten mnożnik nawet tutaj, jak widzicie, zwiększa większość damage'a, które otrzymujesz. Ja wam pokażę, no może na Monku, bo to będzie lepiej widać na Monku, także sekunda. I witam was ponownie na moim Monku 200 levelu. No i teraz wam pokażę mniej więcej, jaka to jest różnica, bo zobaczcie. Ja przeważnie gram w tej chwili na takim poziomie, czyli mój damage to jest 186. No mój defense to jest tam, jak widzicie, 44, 19, 24 i 2,14 mitigation. A zobaczcie, full attack w tym momencie daje mi 212 ataku, a full def 130, przez co defense value 69, a tutaj tylko 33. I tutaj mamy mitigation 2,57, a tutaj mamy 1,77. To i teraz nam to zabiorą, nie będziemy mogli zmieniać tego, w ogóle tego stance'a. Za to będziemy mieli 20% więcej damage'a. Ciekawe, jak to będzie.
Zobaczymy. No dobra. Jak wam się podobają te zmiany, dajcie znać w komentarzach. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. No i cześć.